Jak druhny z O S P Srebrny Borek potrafią fachowo zgasić pożar, że tak powiem. Tutaj mamy przygotowane ognisko, troszeczkę słomy podpalimy, panie przyjadą i będziecie mogli podziwiać kunszt wyszkolenia naszych ochotniczek. Za chwilę prezes przywita oficjalnie gości i tak dalej, ja nie będę przedłużał. Za chwilę złożę meldunek o zakończeniu dowódcy J R G, J R G w Zambrowie Pawłowi, kapitano, starszemu kapitanowi Pawłowi Gwardiakowi. To nastąpi za chwilę. I dosłownie minutka, dwie. Pododdziały na prawo, patrz! Panie kapitanie, komendant gminy O S P Szymowy Jankowski melduje pododdziały po ćwiczeniach ratowniczo-gaśniczych.
Dziękuję, panie komendancie, ćwiczenia uważam za zakończone. Proszę kontynuować pokazy.
Rozkaz, panie kapitanie. Pododdziały spocznąć! Pododdziały spocznąć!
Szanowni, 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 szanowni Państwo, Szanowni Państwo, i za chwilę będziecie mogli podziwiać, jeszcze raz jak to mówiłem, kunszt wyszkolenia naszych druhenek przy O S P Srebrny Borek. Tak jak mówiłem, jest kilka pań, które mają odpowiednie przeszkolenie pożarnicze, łącznie z zaliczeniem komory dymowej, mają dopuszczenie, czyli, czyli od lekarza, odpowiednie badania lekarskie i z tego co wiem uczestniczą w akcjach. Za chwilę zobaczycie, samochód przyjechał do akcji, załoga wysiada, na pewno była komenda z wozu. Z tego co, co niektórzy słyszeli, dowódca sekcji, dowódca akcji, druhna Kornet Katarzyna podała informację do P S K, że są na miejscu zdarzenia, podała co się pali i przystępuje do akcji gaśniczej. W tej chwili pożar jest jeszcze nierozwinięty, jest w zarodku i nasze druhenki za chwilę podadzą wodę. Samochód, jaki dysponuje O S P Srebrny Borek, jest to jeden z samochodów nowszych. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak jedna z druhenek, wchodząc na dach samochodu, poda prąd wody z działka. Zakładamy, że pożar się rozwija, prądy gaśnicze naziemne nie zdają egzaminu i dowódca zdecydował, że żeby go ugasić w błyskawicznym tempie, trzeba podać prąd wody z działka na samochodzie pojazdu. Za chwilę taki motyw zobaczycie. Widzicie, w tej chwili jest podany prąd. Specjalnie druhenki tak tego ognia nie gaszą, żeby to troszeczkę było wizualnie więcej dymu. I wracając do dzisiejszych ćwiczeń, jakie przeprowadziliśmy tutaj na obiekcie Lasów Czerwonego Boru, uważam, że cel tych ćwiczeń został osiągnięty. Strażacy zapoznali się z rozmieszczeniem dróg dojazdowych, zapoznali się z możliwością poboru wody do celów gaśniczych oraz przećwiczono wariant współpracy z jednostką ratowniczo-gaśniczą w Zambrowie oraz służbami, które na co dzień współpracują. Jest troszkę dymu, no ale co, strażacy się dymu nie boją. Po to tutaj jesteśmy, żeby, żeby tego dymu trochę było.
Ja bym prosił teraz druhenków, żeby ugasili doszczętnie ten, ten nasz pożar, żeby to się już nie dymiło, dobrze? Podajcie teraz prądy wody na, bezpośrednio na to ognisko, żeby to zagasić. Bo tu będzie nam troszkę przeszkadzać później przy biesiadowaniu. Za chwilę jeszcze prezes zarządu gminnego przywita oficjalnie gości. Ja w swoim imieniu bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim tym osobom, którzy pomogli mi w zorganizowaniu dzisiejszych ćwiczeń. Dziękuję szczególnie dla druhom z O S P Srebrny Borek. Szczególne podziękowanie także kieruję do naszego druha z Załóg Jartus, który nam zrobił smaczną wędlinkę, którą za chwilę będziecie mieli możliwość pokosztowania. Dziękuję także panu wójtowi za ekwiwalent, dzięki któremu mogliśmy się tutaj spotkać. Za chwilę tutaj jeszcze prezes, tak jak mówiłem, przywita oficjalnie gości. Ja od siebie było wszystko. Jeszcze raz dziękuję bardzo wszystkim za przybycie.
Serdecznie chciałbym przywitać na manewrach Czerwony Bór dwa tysiące jeden przybyłych gości. Witam senatora oraz prezesa oddziału powiatowego O S P R B R P druha Marka Komorowskiego. Witamy wójta gminy Szumowo pana Jarosława Cukiermana, sekretarza gminy Szumowo panią Hannę Szebowską. Witamy strażaków z Państwowej Straży Pożarnej w Zambrowie i jednocześnie z J R G, którą reprezentuje starszy kapitan Paweł Gwardiak. Oczywiście są już druhowie z samochodami.
To tak krótko, szanowni państwo, drodzy strażacy, druhny, druhowie, tu wszyscy obserwujący te dzisiejsze ćwiczenia, w zasadzie podsumowanie. Chciałbym przede wszystkim pogratulować organizacji. Rozmawialiśmy, spotykaliśmy się wcześniej. Ta sytuacja związana z, z epidemią stawa, stawiała pod znakiem zapytania, czy w tym roku będzie można zorganizować ćwiczenia. Pamiętamy i wiemy, że w zeszłym roku nie było ani ćwiczeń, ani zawodów. W tym roku zawodów też nie było. Udało się teraz na koniec sierpnia zorganizować ćwiczenia. Myślę, że to jest ważne, to o tym tu już była mowa i chciałbym tutaj serdecznie podziękować Waldkowi Jankowskiemu, bo to jego przede wszystkim zamysł i determinacja, że te zawody, przepraszam, że te ćwiczenia się tutaj dzisiaj odbywają. Jednocześnie również panu wójtowi za wspomaganie ochotniczych straży pożarnych też i tutaj wspomaganie w tu dniu dzisiejszym tych ćwiczeń. Też mam nadzieję, że sytuacja związana z pandemią, z epidemią pozwoli nam Częściej się spotykać w tego rodzaju sytuacjach.
Dziękuję również wszystkim strażakom, którzy przystąpili dzisiaj do tej akcji. Dziękuję również druhenkom, które zapewniają drugą część, część integracyjną, chociaż zawsze tak jest przy uroczystościach strażackich, nie tylko przy, przy ćwiczeniach, ale i świętach, że jest tutaj też część integracyjna i bardzo dobrze, bo jest to okazja do spotkania się, do wymiany poglądów, doświadczeń. Te e, manewry, które odbyły się w lesie, tak jak pan komendant podkreślił, e, pozwoliły na wymianę doświadczeń, wymianę jakichś niedociągnięć. Zawsze podkreślam, że ćwiczeń, ćwiczeń nigdy za wiele. To, co e, statystyki, które zawsze są powtarzane na zebraniach strażackich, często gęsto jest tak, że jednostka nie wyjeżdża. Ja życzę Państwu, sobie i wszystkim, żeby jednostki były doposażone, były w, stałym goto- w stałej gotowości, ale naprawdę nigdy, czy bardzo rzadko wyjeżdżały. W tym jest nasz cel, w tym celu też odnawiamy sprzęt. Dzisiaj rozmawialiśmy z Głęboczem.